Kłaniam się nisko, uniżenie. Szczególnie nisko kłaniam się Fransowi. Witaj, Fransie, z polskiego łona przyrody. Zechciałeś napisać list, Fransie, do polskiego rządu. List przeczytałem z ogromną uwagą, choć członkiem rządu nie jestem. Wyznaczyłeś termin co do podjęcia stosownych twoim zdaniem działań do najbliższego poniedziałku. Otóż, Fransie, nie w imieniu polskiego rządu, ale swoim własnym, przepraszam, ośmielę się ciebie niepokoić i odpowiedzieć już dzisiaj. Otóż, Fransie, za twojego życia wydarzyło się wystarczająco dużo tragedii w Europie, świadczących o tym, że kiedy nos ktoś wtyka w nie swoje sprawy, to rodzą się problemy. Ewidentnym przykładem tegoż, co powinieneś pamiętać lub znać z historii, jeżeli przetrwałeś drugą wojnę światową gdzieś na wsi, to napaść Niemców na Polskę, a później wyzwolenie Polski przez Rosjan. Tym razem żaden tego typu numer nie przejdzie. Ani pod sztandarami w kolorze niebieskim z gwiazdkami, ani też pod sztandarem, nie wiem, czy oni jeszcze pod tym sztandarem wędrują po świecie, z sierpem i młotem, albo z tym, co go tam zastąpili innym sztandarem. Także, Fransie, nie licz na to, że cokolwiek ci się uda, stary pieczeniarzu. Unia Europejska idzie w rozsypkę. Próchno, dymi się, kurzy, nie radzicie sobie z niczym. Doprowadziliście do integracji, ale nie gospodarczej, tylko integracji ideologicznej. Nierobów, złodziei, dziadów, obiboków. Żyjecie z tego, co ukradniecie, a nie wypracujecie. Unia Gospodarcza w swoim zamyśle miała zrównać szanse, szanse gospodarcze, ekonomiczne przede wszystkim w pierwszej kolejności państw, które dużo wycierpa, wycierpiały w imieniu tego, o czym już wspomniałem, że ktoś wtrąca nos w nie swoje sprawy. Przekształciliście, tak jak powiedziałem, Unię Europejską z gospodarczej w, jak to nazywacie, kulturową. Pierwszym waszym celem, który dostrzegam codziennie na ulicach, jest wybudowanie setek tysięcy, milionów tysięcy kilometrów ścieżek rowerowych. Teraz już spokojnie całą Europę biedny, bezdomny zwiedzić może na rowerze. Wychodzi najtaniej lub pieszo. Tak. To sobie tak powiedziałem do ciebie, Fransie, żebyś się dobrze zastanowił nad tym, co piszesz i do kogo piszesz. Piszesz do polskiego rządu, piszesz do Polaków, A ci wyrazili swoją opinię na temat rządów takich jak ty i tobie podobnego motłochu liberalnego i lewackiego w listopadzie dwa tysiące piętnastego roku. Wyraźnie powiedzieli, że nie chcą, a niektórzy, że nie chcą, co na jedno wychodzi. Paszą won z łapami, ze swoimi takimi sobie tekstami, bo ten list jest marnie napisany. Przyznam się, że marnie napisany. Tak. Także, Fransie, przemyśl to sobie, co do ciebie powiedziałem. Poznaj bliżej historię Europy. Przy okazji może skrobniesz coś ze świata. Spróbuj sobie wyobrazić, że pomiędzy Odrą a Bugiem nie żyją dzikie plemiona, tylko ludzie wykształceni. Ludzie, których, mówię o młodych ludziach, ludzie młodzi, których rodzice, dziadowie przeszli swoje. Niektórzy doszli do piachu. Dzięki takim Francom jak ty, Fransie. Przepraszam, sprawdzę, kto dzwoni. Mam nadzieję, że to jeszcze nie ty, Fransie. Nie, to nie ty. Ale mam nadzieję, że zadzwonisz do mnie. Numer telefonu ci podam. Plus czterdzieści osiem, to kierunkowy do Polski, pięćset osiemnaście osiemset pięćdziesiąt osiem trzysta. Pamiętaj, Fransie, Franco, jakich wiele w Parlamencie Europejskim, nie wspominam tu już o pewnym takim, co z Polski pochodzi, że tym razem się nie uda. Udało wam się kilka razy zniszczyć, zdewastować Europę. Zajmij się, Fransie, Franco, problemami, które niszczą społeczeństwa europejskie. Do jednych z nich, do jednych z pierwszych najważniejszych obecnie, Franco, chyba należy imigracja. Ludzi często pokrzywdzonych przez wojny, biednych, głodnych, ale także imigracja na zaproszenie terrorystów. Czy widziałeś Polaka terrorystę, który biega po jakimś mieście w Unii Europejskiej? Polaka terrorystę widziałeś? Bo ja jeszcze nie widziałem. Natomiast wpuściliście do Europy tysiące oszołomów. Zgodziliście się na ich obecność i jeszcze chcecie ich nam wcisnąć. Zabawiajcie się i bawcie się z nimi u siebie. To ja na razie skończyłem w Fransie. Nie pisz więcej listów do polskiego rządu. A przy okazji zdumiony jestem, że polski rząd, rząd wywodzący się przede wszystkim z Prawa i Sprawiedliwości, prowadzi jakikolwiek dialog, jakikolwiek, podkreślam, dialog ze stadem nieobytych, tępych baranów. Szkoda czasu. Róbmy swoje. Damy radę.